Teraz zasada, daj mi ręce. Zasada samego duszenia. Nie da, on mi nie da tutaj wejść, tu on będzie wiedział, o co chodzi. Tu już jakiś wyższy pas, bardziej doświadczony, nie da mi tej drugiej ręki złapać. Chodzi o czym to się kończy. Często łapiemy, a czy możemy złapać takim baseballem, tak? Czyli tu łapię, tak jakbym łapał katanę, baseballa, łapię w ten sposób. Tak byśmy baseball choke'a robili. Łapiemy tu, tak? Czyli go ściągam, tu walczymy, tak? Ściągam go za kimono, łapię sobie, bo on z tej strony da mi złapać. On się nie będzie bał, że ja tutaj pójdę po jakieś kończenie. I jednym ruchem przekładam mój łokieć nad jego głową. Hop. I tu już mam bardzo mocne duszenie, tak? Baseball choke'a robiliśmy też z innych pozycji, nie wiem, czy pamiętacie to duszenie. Było na ostatnich treningach, tak? Go idzie naprawdę z góry zrobić, z kolana brzuch, chyba kolano brzuch na ostatnim treningu było. Idzie to zrobić z gardy, z góry, tak? Jak jesteśmy w bocznej. Jest bardzo dużo opcji tego. Czyli łapiemy od dołu, tak, do krzyżowego. Tak? Też znowu istotne, jeżeli on będzie miał ręce tutaj na klatce, będzie dystansował, łapię za kołnierz, staram się mu zbić, złamać pozycję. Teraz przekładam rękę sobie, tutaj go ściągam, tak, do siebie ciasno i przekładam tą rękę na jego głowę. Tu już mam duszenie, tak? Nie zrobię tego, jeżeli on będzie miał dwie ręce na mojej klatce, bo nawet jak go tu złapię, to nie da mi tej ręki tam przełożyć, tak? Zbijam rękę, łamię pozycję, łapię baseballa tutaj i teraz przekładam sobie na jego tętnicę, tak? Tu znowu popatrzcie na moją rękę. Mój nadgarstek tu będzie mu zamykał tętnicę, tak? Tu potem mam ten ruch nadgarstka, którym tą tętnicę dociskam, nie? Też częsty błąd jest taki, że łapiecie tutaj za nisko, tutaj łapiecie bardzo wysoko, przekładacie, no i tu w tym momencie jest za luźno, musicie mocno zaciągać i szukać tego i już jest problem, tak, z zaciągnięciem. Jak łapiemy tego baseball choke'a, to musi być tak jak kij baseballowy, za ręka obok ręki złapana w ten sposób. Jeżeli ja złapię za daleko, to już ta technika nie zadziała, tak? Sam uchwyt, jeżeli idziemy po duszenia kimonem, tak, to ważny jest sam uchwyt ten tutaj. Czemu? Włożenie tego to już jest sama sztuka, włożenie tej ręki, bo jeżeli gościu ma kimono gdzieś tam w walce powyrywane, ja myślę, że złapię go dobrze, teraz będę chciał dopiąć duszenie, a moja ręka ucieka, tak? Zawsze jak próbujecie gdzieś tam złapać za kimono, dobrze złapać sobie na dole, naciągnąć sobie to kimono i wjechać. Teraz już wiecie, że to kimono jest dobrze napięte i przy ruchu już mi nie zjedzie. Jeżeli kimono będzie luźne, ja sobie gdzieś tutaj złapię, będę chciał gdzieś tam iść, a potem się okaże, że mnie ręka zjedzie, tak? Zawsze gdzieś tu walka, tak? Daję ręce do góry, tu walka, naciągam kimono, wchodzę tu, tak? To już jest pierwsza rzecz, że próbujemy sobie zawsze to kimono dobrze dociągnąć. Łapię baseballa, tak, tu. I teraz moja ręka przechodzi, wjeżdżam na jego szczękę, tu domykam mu tętnicę, tak? Oczywiście, jeżeli on będzie brodę mi do dołu dawał, to mamy tutaj przedramię, którym tu możemy troszkę powiercić. I też nie robię łokci do zewnątrz, tylko tu, tak? Łokcie przy klatce i tu pracujemy tymi nadgarstkami, dociągamy, nie? Jeszcze raz.
Łapię sobie tu, mogę sobie tak mówię dociągnąć, zbijam mu rękę, łamię pozycję, wchodzę po baseballa, przekładam rękę, staram się jak najniżej wjechać i domykam duszenie. Raz, dwa, trzy.